Piąta liga dla Turbacza, hej! Hej! Piąta liga dla Turbacza, hej! Hej! Piąta liga dla Turbacza, hej! Hej!
Wojtek, urodzinowy prezent i też fajny mecz, bo mimo tej końcówki kontrolowaliście to spotkanie.
No tak, bardzo się cieszymy dzisiaj. Naszym celem było zwycięstwo w tym meczu, mimo tego, że remis dawał nam awans. Pierwsza połowa, myślę, że rozstrzygnęła już to spotkanie. Prowadziliśmy 3-0, prowadziliśmy tą grę, później szliśmy na 4-0. Gdzieś ta końcówka faktycznie poszło dużo zmian, wszystko się to gdzieś zatarło. No ale oceniamy to dzisiaj pozytywnie wszystko, bo jednak zrobiliśmy ten awans, wygraliśmy derbowy mecz i chwała chłopakom za to.
No to teraz co będziecie robić? Czy odpuścicie te mecze, czy będziecie kończyć z takim przytupem jak ten cały sezon?
Nie, nie, na pewno tutaj o odpuszczaniu nie ma mowy. Mamy kolejny cel, żeby nie przegrać meczu do końca sezonu. Zostały nam trzy kolejki. Przekroczyliśmy dzisiaj magiczną gdzieś stawkę 100 bramek. Bardzo się z tego cieszymy, mamy 101 bramek, chcemy to kontynuować. Na pewno tutaj o odpuszczaniu nie ma mowy. Zapewne dostaną szansę chłopaki w większym wymiarze, co grali mniej, ale tutaj na pewno o odpuszczaniu nie ma mowy, bo już myślimy o kolejnych, kolejnych meczach w przyszłym sezonie.
No to gratuluję, bo ta koszulka całkiem fajnie wygląda.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Pierwsza połowa pod kontrolą, końcówka trochę wam nie wyszła, ale koniec końców, no, to, co sobie zamierzyliście na początku sezonu, udało się osiągnąć.
Tak, udało się osiągnąć, bardzo się z tego cieszymy. Jesteśmy szczęśliwi z racji tego, że założony cel krok po kroku finalizowaliśmy i dzisiaj jesteśmy w miejscu, gdzie jesteśmy. Tak jak sobie powiedzieliśmy, dzisiaj chcieliśmy ten awans dobić, doprowadzić do końca.
No nic, nic, tylko świętować, cieszyć się, przed nami jeszcze kilka meczy, fajnie, bo gdzieś większość zawodników będzie mogła więcej minut załapać, co też jakby przyczyni się, że będziemy lepiej przygotowani do następnego sezonu. Cieszymy się. Jeżeli chodzi o mecz, to tak jak tutaj pan powiedział, pierwsza połowa pod nasze dyktando, w drugiej troszeczkę rozluźnienia się wdarło, co widać było gdzieś po większej ilości sytuacji bramkowych stworzonych przez przeciwnika. Natomiast w tym momencie nie ma to żadnego znaczenia. Cieszymy się, że jest zwycięstwo i że możemy przygotowywać się do gry w wyższej lidze.
Gratulacje.
Dziękuję bardzo.